No i proszę Państwa, prawdopodobnie tutaj dochodzimy do szumów. Jest rezerwat przyrody Szum. To jest właśnie to. O, w lesie jest tabliczka. To są takie ścieżki. Są ścieżynki, ścieżynki. Idziemy cały czas tymi ścieżkami. Cały czas ścieżkami. I w dół. W dół jedziemy. Cały czas taką ścieżynką. Po tych te rowery trzeba wziąć na brzeg. To jest ten szum, faktycznie to jest taka tablica tutaj jest informująca, że tu jest ta rzeczka, ten szum.
Kurwa!
Ale są jeszcze wodospady, spokojnie, tam pojedziemy tam dalej. Nie przeklinaj, Dominik.
Nie będę żadnymi pierdolonymi lasami.
Uwaga, to jest właśnie ten szum nas.